Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest przegląd najważniejszych informacji dnia dla Polaków za granicą. Agata Konarska, witam Państwa i zapraszam o to, co dziś w Polonii 24. Upamiętnienie ofiar ludobójstwa na Wołyniu.
Wołamy o odnalezienie wszystkich miejsc pochówku po to, aby móc ekshumować ofiary i godnie je pochować.
Drugi dzień obrad Kongresu Edukacji i Nauki Polskiej za granicą.
Przez różne bajki, piosenki. To my takim sposobem próbujemy zachęcać do uczenia się języka polskiego.
Oraz kolejna strata wojenna, która wróciła do Polski.
Pierwszy przypadek, że strata wojenna wraca z Japonii.
Wołyń to niezamknięta rana w historii dwóch narodów. Musimy się z nią zmierzyć, mówił dziś premier Mateusz Morawiecki podczas wizyty na Ukrainie. Odwiedził polskie wsie zniszczone podczas rzezi wołyńskiej, dziś już nieistniejące. Szacuje się, że w wyniku ludobójstwa, jakiego ukraińscy nacjonaliści dopuścili się na Polakach, zginęło około 100 tysięcy ludzi.
Nieistniejąca już wieś Ostrówki na Ukrainie. Prawie pół tysiąca mieszkańców zostało wymordowanych przez oddziały UPA.
I mordują bez wystrzału, zabijając siekierami, młotami, podobnie w Woli Ostrowieckiej.
Mieszkańcy wsi Puźniki w obwodzie tarnopolskim giną nocą z 12 na 13 lutego 1945 roku.
W wyniku tego napadu zginęło kilkadziesiąt osób, głównie kobiet i dzieci, które zostały pochowane na tym cmentarzu.
Szukamy mogiły o długości 18 metrów, w których według relacji pochowanych jest od 60 do 80 osób, które w tej nocy wtedy właśnie tutaj w tej miejscowości zginęły.
Wołamy o odnalezienie wszystkich miejsc pochówku po to, aby móc ekshumować ofiary i godnie je pochować. I nie spoczniemy, ja nie spocznę, dopóki ostatnia ofiara tamtej strasznej zbrodni wołyńskiej, zbrodni Galicji Wschodniej, nie zostanie odszukana.
O pojednanie modlili się dziś w Warszawie przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski i zwierzchnik Ukraińskiego Kościoła Grecko-Katolickiego.
Pojednanie między naszymi narodami, współpraca wolnej Polski z wolną Ukrainą stanowią niezbędne warunki pokoju w naszej części Europy.
W przeciwnym razie, jak dodał arcybiskup, rozgrywającym zawsze będzie ten trzeci.
Do tego tematu wrócimy jeszcze dziś w rozmowie Polonii 24. Moim i Państwa gościem będzie Adam Hlebowicz, dyrektor Biura Edukacji Narodowej Instytutu Pamięci Narodowej. Zapraszam.
A teraz w Polonii 24 przenosimy się na Litwę, gdzie dobiega końca trzydniowa wizyta prezydenta Andrzeja Dudy. Dotyczy ona m.in. ostatnich przygotowań do szczytu NATO w Wilnie, na który z niecierpliwością czeka Ukraina i świat. Powraca również temat wydatków na obronność poszczególnych państw członków sojuszu.
Kłajpeda i wspólne ćwiczenia specjalnych jednostek Polski i Litwy. Część naszego kontyngentu wesprze litewskich żołnierzy w pilnowaniu szczytu NATO, który rozpocznie się we wtorek.
Bardzo nam obu zależy na tym, żeby tutaj zapewnić bezpieczeństwo i także, aby wszyscy mieszkańcy Litwy mieli to poczucie bezpieczeństwa, obecności sojuszniczej.
To nie koniec współpracy militarnej naszych państw.
W najbliższym czasie coraz więcej będzie wspólnych litewskich i polskich ćwiczeń skoncentrowanych na regionalnych planach obronnych i wspólnych działaniach obronnych.
Na nadchodzącym zgromadzeniu zostanie przyjęty plan zbliżania Ukrainy do Zachodu. O tym w Waszyngtonie rozmawiał prezydencki minister Marcin Przydacz z doradcą Joe Bidena do spraw bezpieczeństwa narodowego Jake'em Sullivanem.
Trwają dyskusje także dotyczące pewnych warunków, na jakich Ukraina miałaby wstępować w przyszłości i kiedy ten moment miałby nastąpić.
Podczas szczytu w Wilnie powróci również temat wydatków na obronność. Nasz kraj jest tu liderem wśród państw sojuszu. Wydajemy prawie 4% PKB.
500 uczestników z 40 krajów świata i jeden cel – promocja języka polskiego za granicą. Za nami drugi dzień Światowego Kongresu Edukacji i Nauki Polskiej za granicą oraz debata o roli edukacji w zachowaniu tożsamości narodowej. Szczegóły Stanisława Pryłaszwili.
Polskie szkoły pełnią kluczową funkcję w pielęgnowaniu polskości pod każdą szerokością geograficzną. Trwający kongres edukacyjny pozwala zdiagnozować sytuację tych placówek. Z danych Instytutu Rozwoju Języka Polskiego wynika, że jedynie 10% młodzieży polonijnej w dużych skupiskach rodaków uczęszcza do polskich szkół. Jak to zmienić, odpowiadają uczestnicy kongresu.
Zajęcia powinny być zróżnicowane i dostosowane do zainteresowań uczniów.
Przez różne bajki, piosenki, to my takim sposobem próbujemy zachęcać do uczenia się języka polskiego.
Stąd też potrzeba większych nakładów na edukację polonijną, aby na przykład nauka w szkołach była bezpłatna.
Dochodzi zakup podręczników, bo też nie wszystkie podręczniki mamy za darmo, więc czasami we wrześniu ta kwota jest naprawdę bardzo duża. I są też czasami rodzice, którzy zgłaszają, że na przykład muszą dziecko wypisać, bo się zmieniła sytuacja finansowa.
W ubiegłym roku Ministerstwo Edukacji i Nauki przeznaczyło na rozwój edukacji polonijnej 173 miliony złotych.
Pieniędzy wydaje się sporo, ale to wciąż jest za mało.
Mówi profesor Jolanta Tambor z Uniwersytetu Śląskiego.
Od edukacji przedszkolnej przez wczesnoszkolną po edukację dorosłych, Po możliwości przyjeżdżania do Polski.
Bo to właśnie zanurzenie się w środowisku polskojęzycznym daje największe efekty. Niemniej ważna jest edukacja wczesnoszkolna. Ostatnio za granicą powstało 96 polonijnych przedszkoli.
Nauczyciele i dyrektorzy szkół cieszą się podwójnie, dlatego że jeśli uczeń zacznie edukować się już od trzeciego roku życia, to do pierwszej klasy wpada już taki narybek przygotowany, sprawny językowo.
Podczas warsztatów uczestnicy kongresu zgłębili metody aktywizacji uczniów, a także dyskutowali o roli rodziców w procesie kształcenia. Były też warsztaty taneczne. A jutro podsumowanie kongresu i przekazanie rekomendacji Ministerstwu Edukacji i Nauki.
I pozostajemy jeszcze w temacie nauki i edukacji za granicą. Blisko 20 chętnym uczestniczkom kongresu otwarto także drzwi do zapoznania się z szeroko rozumianą pracą dziennikarską. Miały one okazję wziąć udział w warsztatach Akademii Telewizyjnej, które zorganizowały TVP Polonia i Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych.
Ja wolę być za kamerą.
Pani Agnieszka prowadzi szkołę polonijną w Newcastle upon Tyne. W tej misji wspiera ją córka Karolina. W murach Akademii Telewizyjnej obie panie poznawały telewizyjną kuchnię.
Można się dużo też naprawdę nauczyć właśnie jak nagrywać, jaka właśnie gestykulacja.
Te warsztaty uświadomiły mi, że jest to bardzo ciekawy pomysł na to też, żeby też moja córka wolontariuszka coś podziałała tutaj medialnie, właśnie dzięki TVP Polonia. Może jakiś ciekawy news, jakiś materiał pokażemy w szkole.
W dalszym etapie dzielenie się wiedzą zdobytą w Akademii Telewizyjnej z dziećmi i z młodzieżą ze szkół polonijnych i polskich za granicą to jeden z celów.
Umiejętność kontaktowania się z młodymi ludźmi, mówienia w sposób bezpośredni i ciekawy, a jednocześnie bycia w tak wielu miejscach na całym świecie powoduje, że po prostu to jest skarb dla Polonii.
TVP Polonia ten skarb chce pokazać światu. Współpracę w roli naszych korespondentów ułatwia teraz aplikacja na smartfony Twoja Polonia.
Wszystkiego nie zrobimy sami, a więc ta inicjatywa oddolna, której właśnie poświęcone są dzisiejsze warsztaty, jest czymś niezwykle cennym i czymś, na co bardzo liczymy.
Patrząc na zaangażowanie podczas warsztatów, jesteśmy dobrej myśli. Patrycja Cieślak, Polonia 24.
Oglądają Państwo informacje Polonii 24, a oto co jeszcze w programie. W lublinieckim Kokotku trwa Chrześcijański Festiwal Życia.
Można doświadczyć tutaj działania Boga w ludziach i to jest piękne. I to jest coś, czego chcę się doświadczać przez cały czas.
Piłkarska batalia w Lesznie wchodzi w decydującą fazę.
Cel zrealizowany, teraz mamy nowy złoto. Podnieść puchar jutro na stadionie w Lesznie.
Jeśli planują Państwo wyjazd, na przykład do Paryża na krótkie wakacje, czy też na dłużej, warto zastanowić się, jak zwiększyć swoje bezpieczeństwo w trakcie podróży. Pamiętajmy o ubezpieczeniu i właściwej polisie medycznej. A co zrobić, jeżeli na przykład za granicą zgubimy dokumenty? Więcej o pomocy konsularnej opowie Paulina Drażba.
Walizka spakowana, a dokumenty warto mieć zawsze przy sobie w bezpiecznym miejscu. W podróży o pomoc konsularną zgłaszamy się bowiem najczęściej w przypadku utraty paszportu czy środków finansowych. Najpierw trzeba je zastrzec.
Zastrzeżenie dokumentów jest już możliwe dzięki aplikacji mObywatel, dzięki profilowi zaufanemu. No a na samym końcu, kiedy musimy wrócić do Polski, a nie mamy paszportu czy dowodu osobistego, trzeba się zgłosić do konsula.
Tak zrobiła Agnieszka, która od 8 lat mieszka w Paryżu.
W trudnych sytuacjach, takich jak utrata dokumentów, konsulat był dla mnie bardzo ważnym punktem odniesienia i źródłem pomocy.
Konsul pomaga w przypadkach nagłych, pilnych, zawsze w granicach prawa.
Konsul może nam pomóc, gdy znajdziemy się w szpitalu bądź w więzieniu. Konsul może wreszcie nas skierować, gdy istnieje taka potrzeba, do osoby, która udzieli nam na przykład porady prawnej.
Ze względu na liczną polską mniejszość w Irlandii Północnej 5 lat temu utworzono konsulat generalny w Belfaście, co bardzo ułatwiło załatwianie urzędowych spraw naszym rodakom. Wcześniej nie było to tak proste.
Dyżury konsularne odbywały się w Irlandii Północnej raz na miesiąc, trzeba było się na nie umawiać, była określona liczba miejsc. No i jeżeli generalnie sprawa była pilna, to trzeba było udać się do konsulatów w Dublinie, w Edynburgu bądź w Manchesterze.
Czyli pokonać co najmniej 180 kilometrów, aby na przykład wyrobić nowy paszport. Pani Bożena starała się o to we Włoszech.
Wyrabiałam paszport w Ankonie, w konsulacie honorowym, gdzie przyjechał wicekonsul z Rzymu. Załatwiliśmy wszystkie sprawy tak pozytywnie, że nawet nie musiałam jechać po odbiór.
I takich szczęśliwych rozwiązań i bezpiecznych podróży życzymy. Paulina Drażba, Polonia 24.
W lublinieckim Kokotku trwa Festiwal Życia. To największe tego typu chrześcijańskie wydarzenie w naszym kraju, które przyciągnęło prawdziwe tłumy. Także wielu gości z zagranicy. Postacią przewodnią tegorocznego festiwalu jest święty Jan Chrzciciel, a hasło brzmi: Jestem.
Bóg się tutaj zjawił.
Historia świętego Jana Chrzciciela ma pomóc tym, którzy uczestniczą w Festiwalu Życia, na przykład w znalezieniu odpowiedzi na pytanie, kim jestem?
Przede wszystkim jest to taka przestrzeń spotkania się młodych ludzi, otwieranie jeden na drugiego, prawda, a po to to robimy, żeby też otwierali się na Boga, odkryli wartość swojego życia.
Festiwal rozpoczął się w poniedziałek. Przez cały tydzień młodzież mogła uczestniczyć w licznych konferencjach, dyskusjach czy koncertach.
Jest też czas spotkania z Bogiem, rano jest modlitwa, każdego dnia msza święta, na każdy dzień jest pewna treść, którą można sobie rozważyć, więc każdy może znaleźć coś dla siebie.
To właśnie możliwość spotkania i wspólnego przeżywania tego niezwykłego czasu co roku przyciąga na festiwal tłumy z całego świata.
Owoce z tego później są przez cały rok, do kolejnego festiwalu. Tutaj myślę, że naprawdę Pan Bóg zmienia ludziom życie. Można doświadczyć tutaj działania Boga w ludziach. I to jest piękne. I to jest coś, czego chce się doświadczać przez cały czas.
Festiwal Życia zakończy się w niedzielę uroczystą mszą świętą pod przewodnictwem metropolity katowickiego arcybiskupa Adriana Galbasa.
Dobiega końca zjazd Lublinerów, czyli potomków lubelskich Żydów, którzy obecnie mieszkają w różnych zakątkach świata. To wydarzenie ma na celu uhonorowanie wspólnego dziedzictwa i zagłębienie się w wielonarodowej historii. Uczestnicy zjazdu poznają ją, podróżując po województwie dzięki ośrodkowi Brama Grodzka Teatr NN.
Śladami przodków. Dawid Rinswelt mieszka w Paryżu. Teraz odwiedza Lubelszczyznę, skąd jeszcze przed wybuchem II wojny światowej jego przodkowie wyemigrowali albo za ocean, albo do Francji.
Mój dziadek i inni członkowie rodziny z Parczewa, którzy zatrzymali się we Francji, zgłosili się na ochotnika do tamtejszych legionów.
Kock to tylko jedno z miejsc, które odwiedzili Lublinerzy. Ich przodkowie przed 1939 rokiem stanowili połowę społeczności miasteczka.
Na taki znaczny udział Żydów w społeczności Kocka miał na pewno wpływ cadyk Menachem Mendel, który tutaj w drugiej połowie XIX wieku się osiedlił i był on współtwórcą tak zwanego hasydyzmu kockiego.
Jednym z ważniejszych punktów podczas niemal tygodniowego zjazdu był przemarsz szlakiem pamięci, czyli ostatnią trasą lubelskich Żydów przed deportacją do obozu zagłady w Bełżcu.
Ojciec kazał mojej mamie uciekać i ona uciekła. I potem przeżyła dzięki szlachetnemu Polakowi, który uratował jej życie.
Zjazd Lublinerów zorganizowano już po raz trzeci.
Jest kolejną stratą wojenną odzyskaną przez Polskie Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Bezcenny obraz Madonna z Dzieciątkiem został uroczyście przekazany do zbiorów Muzeum Książąt Lubomirskich Oddziału Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich we Wrocławiu.
Dzieło Madonna z Dzieciątkiem przypisywane Alessandro Turciemu zostało znalezione na aukcji w Tokio.
My prowadzimy około 150 w tej chwili procesów restytucyjnych w 15 krajów świata. To jest pierwszy przypadek, że strata wojenna wraca z Japonii.
Bezcenny obraz został zgrabiony przez Niemców z Pałacu Lubomirskich w Przeworsku w 1940 roku.
Dzięki wspólnym wysiłkom Polskiego Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz domu aukcyjnego Mainichi Auction ten piękny obraz wraca do Polski. To kolejny dowód naszej przyjaźni.
Do końca lipca Madonna z Dzieciątkiem będzie wystawiona na Zamku Królewskim w Warszawie. Następnie na kilka miesięcy trafi do Przeworska, a potem na stałe do Muzeum Książąt Lubomirskich we Wrocławiu.
Przez ponad 200 lat Równe było stolicą książąt lubomirskich. W tym czasie polscy magnaci wznieśli piękny zamek i okalające go budynki. Jeden z nich aktualnie popada w ruinę. Stąd apel polskich środowisk o wsparcie jego odbudowy.
O epoce książąt lubomirskich w Równem na Ukrainie przypominają dwa budynki. To najprawdopodobniej dawne kwatery Straży Pomocowej polskich magnatów.
Mamy już doświadczenie we współpracy z organizacjami międzynarodowymi, w szczególności z polskimi. Wspólnie realizowaliśmy projekt odbudowy części podziemnych rezydencji książąt lubomirskich w Równem.
Młodzież z Ukraińsko-Polskiego Sojuszu imienia Tomasza Padury w Równem włącza się w apel o odbudowę budynku. Chce, by po remoncie stał się siedzibą Centrum Kultury.
Chcielibyśmy, żeby ten budynek stanowił taki inkubator polsko-ukraińskich pomysłów, bo tych wydarzeń jest dużo, a danie im takiego jednego konkretnego miejsca wyeksponowałoby te wydarzenia.
By budynek mógł zyskać nowe życie, potrzebni są darczyńcy.
Wspieracie odbudowę najstarszego polskiego budynku w Równem? Wspieramy! Wspierajcie razem z nami.
Historia rotmistrza Witolda Pileckiego pokazuje nieprzejednany charakter tego człowieka i polską duszę. Tak o bohaterze swojej książki mówi historyk Jacek Pawłowicz. Prezentacja niezwykłego albumu miała miejsce w Ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej w Paryżu, a wśród gości znaleźli się także przedstawiciele Polonii.
Za nami pierwsza zagraniczna prezentacja kompendium wiedzy o rotmistrzu Pileckim. W albumie nie brakuje unikatowych fotografii, również z rodzinnego archiwum.
To jest taka popularno-naukowa książka opisująca historię polskiego bohatera.
Na spotkaniu w polskiej ambasadzie w Paryżu nie zabrakło przedstawicieli Polonii, również młodego pokolenia.
To taka postać, która oddziałuje bardzo mocno na młodych ludzi. Jego bezkompromisowość, jego poświęcenie dla swoich ideałów, dla swoich wartości.
Uznałam, że jest to bardzo interesujące wydarzenie i z chęcią zawsze pogłębiam wiedzę na temat bohaterów polskich.
Miłośnikom historii w dotarciu na prezentację nie przeszkodziła nawet trudna sytuacja panująca we Francji.
Przyjechałem 200 kilometrów z Lille, próbuję utrzymać cały czas te kontakty z Polską. Ważne jest bardzo dla mnie, żeby ambasada i społeczności polskie organizowały takie właśnie spotkania.
Magdalena Barczyk, Polonia 24.
Na koniec naszego serwisu nie może oczywiście zabraknąć kolejnej relacji z Mistrzostw Europy drużyn polonijnych w piłce nożnej. Przenosimy się zatem do Leszna, gdzie zmagania sportowców cały czas z bliska obserwuje Konrad Reluga.
W piątek polonijne Euro weszło w fazę pucharową. Poznaliśmy finalistów i drużyny, które powalczą o brązowe medale.
Łzy szczęścia dzisiaj. Naszym celem w tym roku było dojście do finału. Cel zrealizowany, teraz mamy nowy, złoto. Podnieść puchar jutro na stadionie w Lesznie.
Dzisiaj mój kapitan i bramkarz doprowadził mnie do łez po tym obronionym rzucie karnym i to jest przepiękne uczucie.
Takie emocje, co się wydarzyły tutaj w Lesznie, odkąd przyjechaliśmy w poniedziałek, nigdy nie doświadczyłem w piłce. Naprawdę mam ciarki w sobie. Po prostu dziękuję, dziękuję, że tu jestem i to jest na pewno historia, której nigdy nie zapomnę w swoim życiu. Każdy wychodzi na boisko, czy jest amatorem, czy jest profesjonalistą, po to, żeby te mecze wygrywać i z takim samym nastawieniem idziemy jutro.
Szybka regeneracja dzisiaj i oczywiście walka o trzecie miejsce, bo jest jeszcze o co walczyć i postaramy się oczywiście wygrać.
W Lesznie rywalizacja sportowa trwa do ostatniego meczu. Dzisiejsze spotkania wyłoniły zespoły, które w sobotę powalczą o piąte i siódme miejsce.
Nieważne, czy to jest mecz o pierwsze czy o siódme miejsce, na pewno wyjdziemy z pełnym zaangażowaniem, będziemy chcieli ten mecz wygrać, pokazać, że potrafimy grać w piłkę.
Podobnie jak rok temu chcemy powalczyć o to piąte miejsce i mieć taką satysfakcję. Głównie zagrać dobrze, dobrze w piłkę, żeby przede wszystkim nikomu się nie stało, mieć frajdę.
Bardzo się cieszymy, że możemy zagrać o piąte miejsce, tak jak standardowo ostatnie 2 lata na tym turnieju.
Chcieliśmy potraktować ten wyjazd jako rozpoznawczy, żeby zobaczyć, na czym polegają takie turnieje, bo Euro czy te Mistrzostwa Świata, co były, to jest nasz pierwszy raz występ, więc w przyszłym roku postaramy się wystawić mocniejszy skład i powalczyć o najwyższe cele.
A już jutro wielki finał Mistrzostw Europy Drużyn Polonijnych w Lesznie i ceremonia zamknięcia. Wszystko to na antenie TVP Polonia. Zaczynamy w sobotę o 15:45. Konrad Reluga, Polonia 24.
I zgodnie z zapowiedzią wracamy teraz do tematu obchodów 80. rocznicy rzezi wołyńskiej. Moim i Państwa gościem jest Adam Hlebowicz, dyrektor Biura Edukacji Narodowej Instytutu Pamięci Narodowej. Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Przypomnijmy na początek, dlaczego Ukraińcy uznali, że muszą wymordować Polaków.
No, możemy powiedzieć, że nie wszyscy Ukraińcy, prawda? Organizacja ukraińskich nacjonalistów i zbrojne ramię tej organizacji politycznej, czyli Ukraińska Powstańcza Armia, one działały, patrząc z dzisiejszej perspektywy, na zachodniej części Ukrainy, na tym terenie. I dlaczego? No, uznały dlatego, że podchodząc i wychodząc z ideologii nacjonalistycznej, że nie może tutaj zostać żaden Polak. Wszystkich należy usunąć, wymordować. Dotyczyło to zwłaszcza Wołynia, aczkolwiek pamiętamy o tym, że zbrodnia, ludobójstwo wołyńskie dotyczy nie tylko samego Wołynia, ale także Galicji Wschodniej.
Warto podkreślić, że w tej rzezi uczestniczyli także członkowie policji ukraińskiej, którzy wcześniej brali chyba udział w Holokauście.
Tak, historycy zgodnie uważają, że ten udział ukraińskich policjantów działających w strukturach niemieckich w wymordowaniu Żydów, że to naukowania pewnego sposobu myślenia i z całą pewnością miało to wpływ na sposób tak drastyczny rozwiązywania tej kwestii, czyli musimy pamiętać o tym, kogo mordowano, jeśli chodzi o Polaków. To byli zwykli rolnicy, to byli chłopi, to nie były żadne formacje wojskowe. To były kobiety, dzieci i osoby starsze.
Kobiety, dzieci. Od tamtej pory minęło 80 lat, a to wciąż niezabliźniona rana w naszych relacjach. I to mimo tego, że Polacy otworzyli swoje domy dla tak wielu mieszkańców Ukrainy uciekających przed wojną. Dlaczego, panie dyrektorze, tak trudno o pojednanie w tej sprawie? I czy teraz jest właściwy pana zdaniem moment na rozliczenie się Ukrainy z tą zbrodnią?
Ja myślę, że pomiędzy ludźmi, pomiędzy zwykłymi ludźmi to pojednanie się ciągle dokonuje. Ja sam osobiście znam rodziny, które straciły bliskich na Wołyniu, a które po 22 lutego zeszłego roku przyjmowały uchodźców z Ukrainy. Ja sam, słuchając tych historii, ich relacji, no często nie mogłem uwierzyć, jak to jest możliwe. I to nie jest tak, że oni zapomnieli, albo to, że ta trauma w nich nie tkwi. Oni sami jakby wyciągnęli rękę w kierunku uchodźców, w kierunku ludzi, mając dokładnie w pamięci tamte wydarzenia. A zatem myślę, że na tym poziomie właśnie zwykłych ludzi to pojednanie albo się dokonuje, albo ono jest bardzo, bardzo szybko możliwe do realizacji. Także od strony kościołów padło, możemy tutaj mówić od roku 1987, no w przypadku Jana Pawła II to praktycznie rzecz biorąc od początku pontyfikatu, od roku 1978. Pamiętajmy, że Jan Paweł II jest przez obie strony kościelne uznany za tego ojca pojednania, za takiego patrona pojednania, no i trudno sobie tutaj wyobrazić lepszą osobę. Zdecydowanie gorzej jest od tej strony politycznej i kroków praktycznych. To, czego domaga się strona polska, to przede wszystkim zgody na poszukiwania, na ekshumację. No i generalnie rzecz biorąc, no my wychodząc z takiego podejścia chrześcijańskiego, każdemu człowiekowi należy się godny pochówek, godne upamiętnienie. I teraz mamy 80. rocznicę, wyobraźmy sobie tą sytuację, że żyją dzieci, ostatnie dzieci żyjące, które pamiętają tamtą straszną zbrodnię. Ludzie, a niektórzy być może nie przeżyli samej zbrodni, natomiast zginęli ich rodzice, zginęli ich bliscy. Ich marzeniem, jedynym marzeniem jest to, żeby móc się pomodlić na grobie tych bliskich. I uważam, strona polska uważa, że absolutnie ten warunek powinien być spełniony.
Bardzo pięknie dziękuję za tę rozmowę i za spotkanie. Do tego tematu na pewno będziemy jeszcze niejednokrotnie wracać. Dziękuję też Państwu za uwagę. Dziś w Polonii 24 to już wszystko. Życzę dobrego weekendu i zapraszam na poniedziałkowe wydanie naszego programu. Do zobaczenia.